He took upon himself all of our burdens and responsibilities.
Arcybiskup Fulton Sheen znany jest jako wielki kaznodzieja amerykański. Jego programy najpierw radiowe, potem telewizyjne zdobywały ogromną ilość ludzi. Niektórzy mówią, że trzydzieści milionów oglądało jego cowtorkowe, wieczorne audycje telewizyjne poświęcone ewangelizacji. Zresztą po dwóch latach swojej działalności medialnej został także nagrodzony nagrodą Grammy, cieszącą się ogromnym uznaniem w świecie mediów. Fulton Sheen był znany także jako biskup, arcybiskup, najpierw w Nowym Jorku, potem w Rochester. Był znany także jako wielki działacz na polu misji, ewangelizacji. Natomiast skąd czerpał siłę? Gdzie była ta studnia, z której przychodził, żeby czerpać wodę żywą, żeby nasycać siebie i także, żeby mieć inspirację, także siłę przebicia, przekonywania w sobie, miłość do tego, co robi. Jeśli papież Jan Paweł drugi pod koniec jego życia, kiedy miał okazję spotkać Fultona Sheena, powiedział, wyszeptał mu do ucha: zawsze dobrze mówiłeś o Chrystusie, i pogratulował mu tego, co robi, no to pytanie jest, skąd arcybiskup Fulton Sheen brał do tego wszystkiego siłę? Jesteśmy dzisiaj pod wrażeniem jego niezwykłych inspiracji. Jego książki są bardzo kompetentne, bardzo mądre, jego kazania są niebanalne, bardzo inspirujące. Jego sposób odczytywania Ewangelii jest no, trafiający w umysł, serce wielu ludzi i to jest powszechnym przekonaniem. Skąd brał tę siłę? Okazuje się, poza tym, że modlił się jak każdy kapłan brewiarzem czy na różańcu, przygotowywał się rzetelnie do wykładów czy do swoich kazań, to jednak każdego dnia, i to była jego praktyka wieloletnia, spędzał przynajmniej jedną godzinę czasu przed Najświętszym Sakramentem. Odkrył Fulton Sheen ogromną siłę, która bierze się z tego spotkania, z tej relacji. Kiedy człowiek klęczy albo siada u stóp Najświętszego Sakramentu, jak Maria, Marta, Łazarz u stóp Jezusa, jak Samarytanka, która wsłuchiwała się w głos naszego Zbawiciela, tam właśnie przy studni Jakuba, jak wielu innych ludzi, którzy podążało za Chrystusem, żeby choć pobyć odrobinę w Jego cieniu, żeby dotknąć się Jego szaty, doznać uzdrowienia. Właśnie czegoś takiego doświadczał arcybiskup Fulton Sheen w czasie tak zwanej świętej godziny, którą sam praktykował przed Najświętszym Sakramentem. On sam zresztą przyznawał się do tego, że w czasie tych właśnie spotkań sam na sam z Chrystusem obecnym w Eucharystii, stamtąd czerpał wiele pomysłów, inspiracji do swoich kazań, do swoich książek. Pisał także czasami przed Najświętszym Sakramentem. Wiemy, że podobne rzeczy robił także Karol Wojtyła. Wiemy, że w ten sam sposób spędzało i spędza życie wielu ludzi, autentycznych chrześcijan, uczniów Chrystusa czy uczennic Chrystusa dzisiaj. Fulton Sheen jest kimś, kto rzeczywiście zachęca nas do odkrywania tego ważnego wymiaru w życiu. Można w życiu się bardzo rozpędzić, można w życiu bardzo dużo działać, można popaść także w aktywizm, można działać nieustannie na zmęczeniu, na rachunku tego, ile mam czasu, ile mam środków. Fulton Sheen odsłonił przed nami pewien sekret skuteczności chrześcijanina, skuteczności także kapłana, ewangelizatora, zwłaszcza dzisiaj w świecie pełnym zamętu, emocji, pełnym chaosu. To jest właśnie intymność z Chrystusem, umiejętność czerpania z Chrystusowego serca, z Chrystusowej miłości, to przebywanie z żywym, zmartwychwstałym Panem sam na sam. Nawet jednej godziny nie byliście w stanie ze mną czuwać. Kiedyś powiedział Jezus w ogrodzie oliwnym, kiedy wziął ze sobą uczniów i sam poszedł się modlić, a gdy wracał z modlitwy, to zastawał uczniów sennymi, śpiącymi. Skąd się bierze dzisiejsza ospałość? Skąd się bierze dzisiejsza skłonność do wpadania w rutynę, albo tak często, często notowana, kwali-, klasyfikowana jednostka wypalenia na przykład zawodowego. Na to skarży się wielu ludzi, którzy pracuje z innymi ludźmi, którzy w założeniu mają innym ludziom służyć. Wielu także księży, kapłanów dzisiaj ma skłonność popadać w zniechęcenie, czy właśnie w tę formę wypalenia, czy jakiejś depresji. Być może to jest tym wymiarem ukrytym, tym, tą perłą zakopaną w ziemi, którą potrzebuje odnaleźć chrześcijanin czy pasterz, aby móc żyć i móc działać, mając nieustannie w sobie ogień wiary żywego Chrystusa. Piękna książeczka, która wyszła staraniem wydawnictwa Esprit, Godzina Święta, modlitwy i medytacje.
Właśnie w tej książeczce arcybiskup Fulton Sheen wyjaśnia nam powody, dla których warto jedną godzinę w ciągu dnia spędzić z Chrystusem sam na sam, nie robiąc niczego innego, jakby wypuszczając wszystko z rąk. Przez jedną godzinę w ciągu dnia przestań udawać, że jesteś Bogiem. Albo przestań żyć tak, jakbyś był planetą, wokół której musi się wszystko kręcić. Jedna godzina w ciągu dnia pewnej terapii duchowej, w której mogę przestać myśleć i zamartwiać się, że wszystko jest na mojej głowie. Inaczej będziesz miał skopany kręgosłup. Inaczej będzie cię bola, nie, głowa nieustannie bolała, bo będziesz się zamartwiał i będziesz nieustannie kalkulował i będziesz nieustannie próbował wszystko mieć pod kontrolą, a, albo wszystko planował, a przecież wiadomo, co Pana Boga doprowadza do śmiechu w naszym życiu. No właśnie nasze ludzkie planowanie, kalkulowanie, z czego potem nic nie wychodzi. Chodzimy niezadowoleni, struci, no bo nie poszło coś po mojej myśli, bo nie było tak, jak sobie założyłem. Ta godzina, w której można odkryć pewien nowy sposób oddychania życia, gdzie oddajesz się, poddajesz się działaniu Pana historii, Boga, który o wszystkim wie i wszystko przewidzi. Mało tego, który ci daje jeszcze siły, limfę życiodajną do tego, żebyś miał dobre pomysły na życie, dobre rozwiązania, rozróżniania, także wewnętrzną siłę przebicia, energię, żeby móc pokonać kolejną trudność, kolejny kryzys, kolejną wątpliwość i żeby mieć także skąd czerpać pokarm, którym sam się będziesz karmił, a potem także miał dla innych. Karmię was tym, czym się sam żywię. Fulton Sheen dziewiątego grudnia o świcie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku został znaleziony martwy i to właśnie było w kaplicy w jego domu przed Najświętszym Sakramentem. Do samego końca pozostał wierny tej praktyce, do której wcześniej namawiał i kapłanów, i świeckich, swoich telewidzów, swoich radiosłuchaczy, swoich przyjaciół podopiecznych i o czym także napisał w tej pięknej książeczce. Tutaj jest wyjaśniony powód, dla którego warto z Chrystusem spędzać tę świętą godzinę i jest także propozycja siedmiu takich godzin, siedmiu takich modlitw, medytacji zbudowanych z jego własnych słów, a także W tej książeczce, z tej książeczki dowiadujemy się, po co sięgał sam Fulton, żeby ożywić, zainspirować swoją modlitwę. A więc tutaj jest często odwoływanie się do świętego Tomasza à Kempis, o naśladowaniu Chrystusa, do kardynała Johna Henry Newmana, do innych także pięknych słów, psalmów przede wszystkim oraz innych najbardziej ulubionych modlitw, z których lubił korzystać Fulton Sheen. Godzina święta, instrukcja, recepta, no i przede wszystkim duchowe wyzwanie dla nas, ludzi zawsze zabieganych i zawsze działających po czasie i zawsze narzekających, że tego czasu na nic nie ma. Wypuść z ręki tę jedną godzinę i pozwól działać Bogu. Pozwól, że On przejawi inicjatywę, a zobaczysz, że życie staje się łatwiejsze do uniesienia i także bardziej zasługujące na to, żeby mówić: błogosławię Cię, Boże, za wszystko, co mi w tym życiu dajesz i do czego mnie inspirujesz i za to, że się chcesz mną posługiwać. Taka godzina święta może człowiekowi nadać nie tylko smak, ale sens także życiu. Potrzebujemy tego, że jako chrześcijanie jesteśmy ludźmi, którzy się czymś wyróżniają. Być może nie doskonałością moralną, być może nie jakimś tam super opanowaniem i walorami psychologicznymi funkcjonowania, ale że wiemy, dokąd idziemy. Wiemy, co chcemy osiągnąć, wiemy, czego pragniemy. Właśnie o tym jest ta książeczka.
He took upon himself all of our burdens and responsibilities.